przykazanie. Nie mów złego, tak tu jest napisane. Czyli krótko mówiąc, nie mów źle. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby nie mówić źle o bliźnich, nie oczerniać, nie obmawiać, nie plotkować. To jest tutaj w tym momencie, o to tutaj chodzi głównie, bo dotyczy to ogólnie czegoś, co się nazywa laszon hara, zły język. Dotyczy to wielu różnych rzeczy, ale w bardzo dużej mierze właśnie tego, o czym on tutaj mówi, a mianowicie właśnie mówienia złych rzeczy na innego człowieka. To jest podstawa absolutna. Tego nigdy nie powinniśmy robić. Wszelkiego typu rozmowy, takie jak bardzo często słyszymy niestety wszędzie wokół nas, to jest jeden z podstawowych tematów, na jakie ludzie rozmawiają. Rozmawiają na początek, o, zimno w tym roku, jesień, na wiosnę można <laughs> powiedzieć, wiosna się spóźnia i tak dalej, parę słów na ten temat, ale potem na co przechodzi? Temat przechodzi zazwyczaj na to, że a słyszałeś, że ten tam z tym, z tamtym albo z tamtą coś tam zrobił, a słyszałeś, że ten to tamto. To jest podstawa. Rozmowa o innych ludziach. Najlepiej, żeby to były sensacje. A ten miał wypadek, a słyszałeś, że ten samochód rozbił, a ten y, tam gdzieś żonę zdradził, a, a tamten jest chory, a i tak dalej, i tak dalej. To są podstawowe tematy. Ludzie się ekscytują tym. Lubią obmawiać innych, mówić o innych. Są tacy, którzy wręcz żyją życiem innych ludzi. Spotykają się specjalnie całe grupki, a zwłaszcza kobiece takie grupki są, że spotykają się specjalnie na kawkę, żeby sobie poplotkować. Że tato tamto, a tamta tamto, tamta z tym, a ta z tamtym. To jest temat, a to jest bardzo złe. To jest coś, co powoduje przypływ, albo mówiąc inaczej, odpływ światła i jednocześnie przypływ ciemności tutaj. To jest bardzo niedobra rzecz. Nie powinno się czegoś takiego robić. I to trzeba włączyć naprawdę w swoją duchową pracę codzienną. Coś takiego. Unikać za wszelką cenę czegoś takiego. Nigdy nie mówić o innych źle. To nieważne, oni mogą być sobie źli, oni mogą różne rzeczy robić, ale nie my ich będziemy osądzać. My ich nie osądzamy. Pamiętajcie, że kabalista, człowiek podążający duchową drogą, człowiek, który chce dojść do poziomu sprawiedliwego, musi się zachowywać w taki sposób, jaki przystoi jemu. A to nie przystoi drugiego człowieka oczerniać, obmawiać, mówić źle o kimkolwiek. Tego robić po prostu nie powinniśmy i to powinno być włączone w naszą duchową pracę. To dotyczy też wielu jeszcze innych rzeczy. W ogóle mówienia o rzeczach niepotrzebnych, o rzeczach złych, o rzeczach brudnych. Tego jest mnóstwo i Cała ta zasada dotycząca Lashon Hara, ona jest bardzo szeroka tak naprawdę, ale tutaj ja już tego nie będę rozszerzał, dlatego że później w dalszych rozdziałach będzie to rozszerzane przez samego Jehudę HaHasida. Tam będzie, będą dotykane wszystkie te rzeczy na wszystkich poziomach. Tutaj, w tym rozdziale krótkim, jest mowa o tym, żeby nie mówić złego o innym człowieku. Taka nauka po prostu dzisiaj nam tutaj wypłynęła z naszego źródła. Zawsze w drugim człowieku trzeba starać się zobaczyć jego dobrą stronę. Każdy z nas wie, że to nie jest łatwe, czasami jest to bardzo trudne, ale zawsze trzeba się starać widzieć raczej tą dobrą stronę.